Siemanko, Zalewskyy z tej strony, witam w kolejnym podsumowaniu zmagań z Ligi Weekendowej. Jak wiadomo, już niejednokrotnie w FC26 wbijaliśmy 15-0, dlatego tym razem po prostu postanowiłem delikatnie podkręcić zasady gry. Zasady są banalnie proste, każda bramka stracona FUT Champions to 10 FC Pointsów rozdanych dla widza, dodatkowo każdy lose, każda porażka to 500 FC Pointsów również dołączonych do puli. Jak mi poszło? Zapraszam serdecznie do obejrzenia skrótu. Oczywiście lajkacz, komentarz oraz subik mile widziany. To generalnie zrobimy dzisiaj tak, jak jest wykrzyknik zasady, że zagramy sobie całe FUT Champions. Po prostu zrobimy tak, że rozdamy sobie to FA Pointsów dla widza. Tylko trzeba będzie liczyć te bramki jakoś. Ogólnie skład nie jest dzisiaj wybitny, dlatego też uznałem, że to będzie fajne konto, żeby zrobić challenge. Zrobimy licznik pod bilansem, no. Tylko to po pierwszym meczu dopiero. Dobra, zaraz zobaczymy, co tu się święci ogólnie w pierwszym meczu w FUT Champie. Dobra, bo tu jest ten Frimpong, a ten Frimpong jest... No i mamy. No i mamy ogólnie, mamy. <laughs> Najlepsze jest to, że będzie się cieszyć ze straconych bramek, nie? Mógłbym sobie trochę skład przebudować pod... Nie! I kurde, gość po krótkim to bije? Co ja robię? Co ja robię? Nie, ja wcale nie troluję, żebyście mieli więcej FC Points. A, i strzelił. Co za gość, nie? Uuu, a tu koleżka... No koleżka całkiem nieźle to rozegrał, no. Uuu, mi strzela. Jeżeli po nagrodę za FUT Champions miałbym seczyku przydudnić przez godzinę Fortnite jakąś mapę i miałbym dostać za to dwa papcie, powiem tak, widzowie, zawsze byłem fanem Fortnite. No tylko właśnie tracimy na 3-3, nie? Z jakiejś Ankary. Uuu, o nie, strzelił. No tak z 3 godzinki do takiej Turcji, dwie, no to na nagrody będzie idealnie. No, na nagrody idealnie. Tutaj akurat masz... Oho, i on se to dobra, bo tu comeback zaraz będzie. Dobrze, że bramkę strzelił, bo by sobie pomyśleli widzowie, że jestem jakaś żyła, nie? Nie, on chciał wyjść. On chciał wyjść z meczu, no. I teraz nie wyjdzie, no. I gratulacje. Leci paczka. O kurna. Dumornay! Dumornay fajna. Witam cię, Jelon. Ale co dajesz widzowi points, jak przegrasz, co? Nie, dla siebie, na drafta biorę. Doładowujemy stary na koncie. Pewnie, że dla widza. Pewnie, że dla widza, mordko. Bohaterskie otwarcie sezonu. I co, i leci 2,5 tysiąca monet? Nie monet, tylko FC Points. Kurczę. Poszła, zatnie się teraz pyk i leci Jap Stam w nagrodę. Za taki content, stary, leci Heroes. Z Japem Stamem. Zapraszam. O kurna, to nie jest gwarancja tego? Gdzie tu, przepraszam bardzo? Aha. To nie jest Heroes? Czy on jest w środku jakoś schowany? A gdzie jest Heroes? Jak nie ma walkoutu Hero? Nie ma walkoutu Hero?
Peter Crouch! Za paczucha leci, za 250 FC Points. Taka tutaj, wiesz, skromna. Uuu! O proszę, skromna paczka! A to jest chyba Heroes nowy. Nie, stary? A zwykły, czy eventowy? Yo! Ale po... Ej, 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 ej! Ale dostałem... A, to jest zwykły hero. No ale... No nie jest screamowy, ale fajnie. A wymienna, ale warta jest coś? No dobra, no kilkadziesiąt klocków, no. Najgorzej nie ma. Jest spoko, no kurczę, leci walkout. Dajesz, gramy sobie FUT Champions, jakieś urozmaicenie, leci Czavinga. FC Points dla widza, który sobie zawsze może paczuchę otworzy, fajnie, może sobie coś trafi. Spoko. Saliba czy Marquinhos, kto lepszy? Saliba, mordko. Siemanko Melmański. No to jest Katoto? Uuu, no bez niej to by się nie obyło, co? Jedziemy. Naprawdę ostro jedziemy, gotujemy content. Ale leci walkout, mordeczko, patrz, Mariona wjeżdża. Mariona. Lepszy na jest Salibka czy Kunde? Aha, to widzę, że pytacie, stary, ten czy ten, to czy to. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, Aitana! Nie. A co to za drop? To jesteś niepoważny. Ona też. Ona tańczy razem z nami. Daj tą paczkę, jest walkout, moja mordka. Bramkarz, napadzior, nie, to jednak nie był bramkarz, Argentyna. Lautaro, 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 bez podwójnego walkoutu. Ej, a teraz meldunek, mordeczki na czacie, meldunek, uwaga. Najlepszy traf FC 26, to uwaga. Mój to jest Derek Kutesa, Derek Kutesa na czat wjeżdża, Kajam. Ale przecież walkout? Ona jest dwa razy szersza w barach ode mnie. Co to, chłopie, za paczka? They call me Mark Henry? Aha, jak pokażę ogólnie tego? Jak pokażę naganiacza, to giftujesz 200 subów? O, walkout. Mhm. Dawaj to. O tak. O tak. Nico Williams! Haha! Brawo, Nico! Dziękuję za drugi subgift dla Kulermana. Dzięki, mordeczko. Wymienny! 100 tysięcy monet. Pach, pach, pach. Pierwszy dobry traf, elegancko. Dzięki, mordeczko. Panowie, wszyscy obecnie teraz salutują. W na czacie. Dla Skibidi LOL 666, mordko, dziękujemy ci za to wsparcie paczkowe. Bardzo ci dziękuję. Wsparłeś ten stream paczkami, ja doceniam, mordko. Doceniam takie wsparcie, bo tu widzowie też tworzą content. Szacun, zapraszamy. SPO Gervinho? Nie, co? Jasny gwint, zobaczyłem taką fryzurę, mówię, ty, Gervinho. Gervinho to ten.
Z tego kopca wyszedł jak krecik. Rosicki poleciał. Fatalnie. Bramkarz? Nie, Grzesiu Kobel. Nie. To nawet nie jest Grzesiu Kobel, ale za nim może być kto? Jedyna oczywiście fantastyczna, przecudowna Katoto, ale o piłkę. Nie! Hegerberg! Moja ty skurczybyka. Co ona to robi w tej paczce? Fatalna paczka. Bardzo fatalna paczka. No i pyk. Dziękuję ci serdecznie. Dziękujemy serdecznie Richie. No nie gadaj, że ta pina to strzela. Przecież tam stałem, no. I to jest gol. I za karę, nie? I brawo ogólnie. I za karę, tak jest. Kurna, no. Ciężki mecz i takiego babola se puściłem. Niedobrze, niedobrze. Witam Antox. O, wow, dała. Niestety. Niestety. Między nóżkami od Frimponga. Jakim to przechodzi, no jakim? Niesamowite, no. Stoję tam przecież, kurna, dwóch obrońców stoi tak ściśniętych, tak ściśniętych. A nie wiem, co on zrobi tym Nico Williamsem, no. Co to jest, no? Gość nie wie, co klika na padzie, no. Przysięgam, gość nie wie, co klika na padzie i się pokręcił. On pojechał tak, zrobił 8 sztuczek, które mu nie wyszło i Nico Williams, stary, strzelił gola. No brawo, nie? Dobra, no to widzę, że jakiś... To będziemy rage quitować szybko, co? Bo to jest dobry zawodnik, no to jest dobry zawodnik, ale czemu ziomek glitchuje? Nauczył go ten Manu Bachore spryciarz. No, co ja wyprawiam, no? Każda piła przechodzi, no. To jest niesamowite, no. No i skończył. Kurna, szkoda. Do wygrania był ten mecz też. W końcu strzelił, no. Z fineską. No, wiedziałem. A bo to jest 3-1, uff. No właśnie, on bije tylko te fineski, no. I gość ma gola, no to jest obrzydliwe, nie? Obrzydliwe. Nie da się, człowieku, no. Nie da się. 90 PL. Podsumowując, liczba straconych goli to 27, do tego bilans 13-2, czyli dwie porażki, to mamy 1000 FC Pointsów, do tego 27 goli, razy 10, 270 FC Pointsów również, łącznie 1270 FC Pointsów trafia na konto widza. Rozlosowaliśmy sobie to oczywiście na streamie, aczkolwiek podejmiemy się tego challenge'u jeszcze raz, dlatego podkręcamy zasady gry. Szczerze myślałem, że będzie tych bramek trochę więcej, dlatego od dzisiaj każdy subik na tym kanale oraz każdy follow na moim profilu na Instagramie to 10 FC Pointsów dołożonych do puli. Jeszcze raz rozegramy sobie ligę weekendową w tym stylu w przyszły weekend, także zachęcam serdecznie, subik, follow na Instagramie, jedziemy z tematem delikatnie, również podkręcimy w przyszłym tygodniu dla widza, aby tych FP-ków było troszkę więcej. Dzięki za oglądanie, jeżeli tu jesteś, zostaw coś po sobie, pozdro.